Witajcie kochani na kanale Iwi Tarot. To czytanko jest dla osób spod znaku byka, byka, panny i koziorożca, czyli dla trygonu Ziemi na okres od osiemnastego do dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Już na wstępie Wam mówię, że mogę być trochę rozkojarzona, ponieważ to nagrywałam filmy z troszkę za wcześnie, a może dobrze, w każdym razie trochę przed świętami, tak żeby nic mi nie koligowało i tak troszeczkę mam myśli rozproszone. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Hmm. <clears throat> No więc zaczynamy. Energią, kochani, tego tygodnia dla Was to czwórka buław. Czwórka buław. Mam wrażenie, że w tym tygodniu będziesz się dobrze bawić. Tu jak na tej karcie widać kobietę i mężczyznę, którzy osiągnęli swój cel, którzy cieszą się tym, co osiągnęli, tak? Może tym stabilnym i bezpiecznym życiem. Tutaj zobaczcie, tu są fundamenty. To jest podstawa, tak? Którą tworzyli przez wiele, wiele miesięcy, być może lat i teraz osiągnęli ten, tą chwilę radości, wreszcie ukończone coś jest w tym tygodniu, radość z jakiegoś powodu. Czwórka buław mówi o tym, że nadszedł właściwy czas na realizację swoich marzeń i planów. Yy, czyli co? I zobaczcie, tutaj ogólnie ten rozkład dla Was to same kielichy. Zobaczcie, same kielichy. Myślę, że tutaj chodzi o relacje w tym tygodniu. O relacje, może myślisz o partnerze, być może myślisz o osobie, którą jeszcze nie jesteś, a masz, a wstydzisz się może podejść. No nie mam pojęcia, może to ktoś z przeszłości. Może już znasz tą osobę dosyć długo i wciąż nie wiesz, jak się zachować.
No, wpływy korzystne, wpływy korzystne. Tutaj masz pozytywne myśli o sytuacjach z przeszłości związane pewnie z tą osobą. Będziemy sobie dopowiadać, o co tutaj chodzi. Mm. Szóstka kielichów, słuchajcie, no to, mm, to jest wspomnienie jakby fajnych chwil z kimś, więc to jest taka nostalgia. Przypominasz sobie różne sytuacje. Mm, może byłeś gdzieś, czy byłaś y, niedawno w swoim rodzinnym domu, y, w ro-, wśród rodziny i teraz wspominasz, że było fajnie i chciałbyś, czy chciałabyś do tego wrócić. I, i tak to cię nastroiło mm, pozytywnie. Być może ym, z kimś z dzieciństwa się spotkałeś. Ym, być może te relacje są lepsze niż były. To jest właśnie, to są te pozytywne wpływy, to jest właśnie to, co pozytywnie wpływa na ciebie w tym tygodniu. A hmm, co może się wydarzyć niekorzystnego? No, co może wpłynąć na twój zły <laughs> nastrój? Coś może nie wyjść. No, to jest trójka mm, kielichów. Normalnie to jest radość, szczęście, spotkanie ze znajomymi, z przyjaciółmi. Jednak no takim w tym tygodniu może się wydarzyć wiele rzeczy. Być może będzie jakieś spotkanie. Być może mm, mm, będzie za dużo tutaj alkoholu i jakieś sytuacje mogą wymknąć się spod kontroli. <laughs> Może jakiś kac moralny. Mm, no, wszystko się może zdarzyć. Dla kogoś jeszcze innego nieplanowaną ciążę. Mm. A jeszcze u kogoś innego mm, kłopoty małżeńskie. Właśnie uważajcie, bo coś tu może się wydarzyć w tym tygodniu, y, zupełnie coś, co możesz na to nie mieć wpływu. Mm. Może przez tą zabawę, imprezę. No dobrze. No a co, jakie jest ostrzeżenie na tą sytuację? No to jest cesarzowa. Cesarzowa. Y, mm, ona mówi, by hmm, Nie siedź tak spokojnie. <laughs> Ja ją tak widzę. Tutaj ona jest za spokojna na tę sytuację. Myślę, że mm, powinieneś, czy powinnaś raczej y, nie przyjmować wszystkiego w spokoju. Mieć oczy dookoła głowy mm, otwarte, by czegoś nie przeoczyć, jakiejś okazji, jakiegoś, jakiejś sytuacji, która w przyszłości może wpłynąć na twoje życie pozytywnie. Mm, lub przed czasem coś zaniechać. No nie mam pojęcia. W każdym razie tutaj mm, cesarzowa ostrzega, by nie siedzieć i nie czekać, aż się samo coś z-, stanie, zrealizuje. No a jaka jest niespodzianka? Niespodzianka tutaj jest giermek kielichów. Kie-, w tej karcie to są wiadomości. Tutaj możesz usłyszeć, dajmy na to jakiś komplement na swój temat. Być może jakąś propozycję spotkania. No co jeszcze? To również mogą być nawet komplementy od jakiegoś mężczyzny. Możesz się w ogóle tego nie spodziewać. Mm. A u kogoś jeszcze innego jakieś informacje, których zupełnie się nie spodziewasz. To może być prezent. Jeżeli ktoś ma do ciebie żal, w giermku kielichów, tutaj ta osoba może ci wybaczyć. I to może być dla ciebie niespodzianką, że z kimś być może z przeszłości się dogadasz. I topór wojenny zostanie zakopany. <laughs> Słuchajcie, to czytanie jest ogólne i nie będzie rezonowało z każdym, nie będzie pasowało do każdego z Was. Dlatego zapraszam do kontaktu prywatnego i tutaj możemy więcej wyciągnąć coś z tych kart. Oczywiście kontakt ze mną jest na e-mail, no, kontaktujcie się ze mną przez e-mail, który jest pod filmem. A tutaj jeszcze sobie dopowiemy, o co konkretnie chodzi. Te wpływy korzystne z przeszłości, moi drodzy. Mhm. To jest równowaga. Chodzi o królową, osoby spod królo-, osoba w królowej buław. Mm.
Hmm, ktoś tutaj myśli, może ty jesteś tą królową buław, może ty myślisz o kimś z przeszłości, hmm, a może taka osoba cię zraniła i, i no, jesteś jakby zmęczony, zmęczona y, z tymi sytuacjami, jednak y, tutaj y, ta karta mówi, by, by się nie, by nie rezygnować z jakiejś sytuacji, że cel jest bliski, że być może rzeczywiście chodzi o to pogodzenie, o spotkanie y, z tą osobą. To może być w domu rodzinnym. Ta karta właśnie też mówi o wyjazdach, o, o spotkaniach w gronie rodzinnym. Także naprawdę, no nie wiem, czy to do Ciebie w ogóle pasuje. A jakie o, o te wpływy niekorzystne, o co tutaj chodzi? Hmm. No, wpływy niekorzystne. No, myślę, że tutaj ktoś za kimś tęskni. Hmm, równowaga między dawaniem a bra- braniem. Nie wiem, czy tu chodzi o y, pracę, czy tutaj pytasz o jakiś związek. Hmm, może ktoś komuś y, po prostu y, musi uregulować jakieś długi, być może przez jakąś imprezę. Proszę, tutaj jest być może jakaś kłótnia, być może coś, może to walka wewnętrzna. Być może to jest walka wewnętrzna, być może ty z kimś się kłócisz, tutaj jesteś pokłócony czy pokłócona. Mm. Może to jest kłótnia małżeńska rzeczywiście, bo ktoś o kimś się coś dowiedział. Naprawdę nie mam pojęcia, o co pytasz. Ja tylko czytam te karty. No co dalej? Mm, ostrzeżenie. By się tak nie przyglądać tym sytuacjom. Proszę, no to zdecydowanie chodzi o jakieś relacje. To jest zmęczenie sytuacją. Mm, ostrzeżenie przed rozstaniem. Że te sytuacje kogoś zmęczą i będzie chciał odejść. Jeżeli jesteś w tej królowej, w tej cesarzowej, zależy ci na związku, to myślę, że należałoby jednak porozmawiać.
Wyjaśnić sobie jakieś sytuacje. No, no jeszcze jedną zobaczymy. No proszę, tutaj jest, no ktoś tu odpoczywa. No coś ciężkiego przyjdzie na Was. Mm-hmm. Ta karta mówi, byś się odpoczął, wyluzował, mm, pomyślał. To zmęczenie cię dobije. Nie wiem, o co tu może chodzić. Bo równie dobrze może być to jakaś spółka, tak? Gdzie wspólnicy się nie dogadują, ktoś kogoś oszukał. I na jakiejś imprezie po prostu spotkali się w, i, i tutaj dochodzi do y, potyczek słownych, a może rękoczynów. Mm. I tutaj potem jest wybór, co zrobić z tą sytuacją, tak? Jednak niespodzianką dla Was. Właśnie to jest informacja, być może pogodzenie się. Zobacz, tutaj y, bronisz swoich racji. Dasz radę obronić swoich racji. Dasz radę, y, jakby jesteś przekonany czy przekonana z y, y, tego, y, w co wierzysz i ty chcesz po prostu, by ta druga strona y, no, cię wysłuchała i nie dajesz za wygraną. Tutaj jest jakaś propozycja, być może y, pogodzenia się, tak? Masz siłę w sobie, masz w sobie ten power i ty wiesz, że nie dasz y, sobą pomiatać, tak mi coś przychodzi do głowy. No, w każdym razie, mm, no jakaś sytuacja na ostrzu noża, bym powiedziała. Nie, nie wiem, o co tu chodzi w ogóle, nie wiem. Hmm, a zobaczymy jeszcze. Hmm. To jest karta stabilizacji, stabilizacja finansowa, jeżeli chodzi o związek, to właściwie nic się w nim nie zmienia, jest jak było. Niespodzianka może być taka, że jeżeli chodzi o związek, to myślę, że się pogodzicie i wszystko wróci do normy. Jeżeli chodzi o jakieś problemy finansowe, tutaj również przyjdzie jakieś pogodzenie, być może ktoś odda pieniądze i może być zaskoczenie takie, że rzeczywiście się udało uzyskać, odzyskać należytą kwotę. Mm.
To czytanie jest ogólne, naprawdę wszystko może się dziać. Dobra, a jaka jest rada na tą sytuację? Zobaczcie, to jest dziesiątka buław. Ona, mm, dziesiątka mów, mówi o zmęczeniu. Zdejmij te, te pale z pleców. Odpocznij, bo po prostu przygniotą cię do ziemi i nie będziesz w stanie już nic zrobić, więc wyluzuj. Jeżeli możesz, to te problemy rozłóż na innych. Niech ci też pomogą. Hmm. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że to czytanko komuś w ogóle pomogło. A ja kończę. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nadchodzącym tygodniu i do zobaczenia i usłyszenia. Pa!